Rozwiąż zagadkę, a dostaniesz fortunę większą, niż kiedykolwiek śniłaś. Jeśli nie, wyrzucę cię stąd na zawsze. Słowa padły jak monetarny wyrok na marmurowych schodach rezydencji von Krausów. W świetle kryształowych żyrandoli odbijały się rysy zdumienia i rozbawienia na twarzach gości, biel gipsowych sztukaterii kontrastowała z czernią wieczorowych sukien i połyskiem smokingów. Aleksander von Kraus stał wyprostowany, ręka lekko uniesiona, jak aktor przed kurtyną. Jego głos był chłodny i pewny, tam, gdzie on nie dawał wątpliwości, inni mogli jedynie klaskać. Anna nie planowała tej sceny. Miała w planie tylko przesunąć tacę z rozlanym szampanem, zamieść resztki konfetti i zniknąć z powrotem w cieniu pracowniczych korytarzy. Nawet teraz, kiedy stoicko wsuwała dłoń pod obrzeże gobelinu, wszystko w jej wnętrzu krzyczało, żeby znaleźć najbliższe wyjście. Ale jej dłoń utkwiła na chwiejnie stojącej filiżance, a wzrok nagle napotkał jego oczy. Nie te, które patrzyły z ciekawością przechodniów, lecz te, które umiały ważyć ludzi w sekundę i oddzielić tych, którzy mieli coś do zaoferowania, od tych, którzy byli tylko tłem. Sprzątaczko? Zapytał Aleksander ze słodkim zabarwieniem drwiny. Tak mało dla niego znaczyło słowo sprzątaczka, że użył go jak ciężarka, by podkreślić dystans. Anna poczuła, jak na jej kark wpełza zimny dreszcz, lecz słowa, które usłyszała później, były jeszcze gorsze i jeszcze bardziej elektryzujące. Rozwiąż zagadkę, a dostaniesz fortunę większą, niż kiedykolwiek śniłaś. Jeśli nie, wyrzucę cię stąd na zawsze. Goście wybuchnęli śmiechem. Wśród blichtru i bro zabrzmiało to jak zaproszenie do publicznego upokorzenia. Ktoś szeptał, zobaczmy, ile jest odwagi w tym kręgosłupie. Ktoś inny już sprawdzał telefon, żeby nagrać potencjalny M I M. Anna uśmiechnęła się, uśmiech cichy, ale nie ze strachu. Ten uśmiech miała na twarzy odkąd pamiętała, kiedy pranie było zimne, a dzieci głodne, kiedy ktoś śmiał się z jej akcentu, a ona odpowiadała pracą. Ten uśmiech znaczył widzę i rozumiem. Nie był to uśmiech ludzi, którzy udają, że się nie boją, był to uśmiech ludzi, którzy boją się, ale robią, co trzeba. Jaką zagadkę? Spytała, a głos wyszedł z niej spokojny, czysty jak ściereczka, którą właśnie wyrzynała. W tym momencie Aleksander poczuł, że ma scenę. Wysunął się do przodu, światła jeszcze bardziej go wyostrzyły. W jego garniturze błyszczała broszka, mały, szmaragdowy emulator bogactwa. Uśmiechnął się, bo uwielbiał patrzeć, jak inni próbują być kimś przed nim. Prosta, odrzekł.
Zagadki mojego rodu nie są jednak dla prostaczyn. To quiz intelektualny, moralny i historyczny. Pomyłka kosztuje reputację. Odpowiedź poprawna kosztuje mnie fortunę. Założyłem się, że nikt z twojego stanu nie ma ani odwagi, ani rozumu, by spróbować. Jeśli wygrałaś, dostaniesz więcej, niż kiedykolwiek widziałaś. Jeśli przegrasz, opuszczasz przyjęcie i nigdy więcej nie wrócisz. Słowa twój stan mogłyby zranić. Mogłyby też zmusić do buntu. Anna poczuła, jak jej myśli krążą, dzieci, rachunki, te wszystkie drobne, pewne rzeczy, które ludzie tracą, kiedy zapominają, że życie to nie bajka. Pomyślała o swojej matce, która potrafiła opisać sposób, w jaki kawa była zalewana w starym domu, i o tym, jak to właśnie drobne obserwacje ratowały ją przed wielkimi kłopotami. W myślach usłyszała matczyny głos, nigdy nie bój się pytać. Nawet jeśli pytanie brzmi głupio, odpowiedź bywa mądra. Dobrze, odpowiedziała Anna. Postawiłeś warunki. Powiedz zagadkę. Okrzyk entuzjazmu przeszył salę. Ktoś z gości rzucił niech spróbuje, ktoś inny szeptał, to będzie zabawne. I w tym hałasie Aleksander wskazał na prywatne drzwi prowadzące do gabinetu. Tam, gdzie serca rezydencji biły najgłośniej, pomiędzy regałami pełnymi tomów, starymi dokumentami i portretami przodków, których oczy wydawały się obserwować z niesmakiem każdy błąd. Gabinet był zaskakująco cichy, wszystkie głośne śmiechy zostały za drzwiami. Świeczniki rzucały ciepłe plamy światła, a zegar na kominku tykał z rytmem, który nagle stał się ważny. Aleksander odsunął zasłonę i wyciągnął z szuflady niewielką, skórzaną teczkę. Z niej wyjął kartkę, przygniecioną ciężkim zegarkiem. Najpierw przeczytał fragment zgodnie z zasadą Showmana, a potem spojrzał na Annę z ciekawością rekordzisty. W mojej rodzinie jest stara opowieść, zaczął. Kto pozna jej sens, pozna też drogę. Pięć słów, proste skojarzenie, dom, klucz, obraz, noc i list. Ułóż je dobrze, a poznasz sekret. Ułóż źle i, cóż, stracisz wszystko, co zyskałaś przez ten wieczór. Zagadką było coś więcej niż łamigłówka. Było to zaproszenie do wejścia w przeszłość, do poznania mechanizmów, które stworzyły fortunę Aleksandra, małych decyzji, pominięć i kłamstw, które zrastały się, by utworzyć fundament. Anna spojrzała na uchylone drzwi, na żyrandol, na odbicie swojego własnego, prostego fartuszka w lśniących powierzchniach. Poczuła odpowiedzialność, która nie była jej roszczeniem, lecz darem, darem prostoty i uważności, których nikt z tej sali nie oczekiwał.
Usiadła przy dużym, mahoniowym stole. Kartka leżała przed nią jak wyrywka z czyjegoś snu. Zaczęła od najbardziej naturalnego, dom, nie rezydencja, ale dom z podłogą, którą można było wycierać szmatą po nocach. Potem klucz, nie do sejfu, ale klucz, który trzyma się pod doniczką, bo kiedyś tak się robiło. Obraz, portret żony z wyblakłym uśmiechem. Noc, moment, kiedy prawda wychodzi. List, pismo, które raz zmienia bieg życia. Anna układała słowa jak kawałki układanki, aż w końcu ułożyły się w logiczną nić. Ktoś schował list w obrazie, list opisywał zdradę, która doprowadziła do przejęcia domu. List został ukryty w obrazie, powiedziała spokojnie. Został napisany nocą przez kogoś, kto bał się prawdy. Ten klucz otwiera stary sekret, nie sejf, a skrzynię w domu, z której wyszła nierównowaga. Milioner wpatrywał się w nią z wyraźnym sceptycyzmem, bo przecież to było proste. Dom, klucz, obraz, noc, list, każdy spróbuje taką drogą. Ale z ust Anny padło coś jeszcze, imię, nazwisko i data, te szczegóły, które nikt poza nią i jej matką nie mógł znać. W powietrzu zrobiło się ciężko. Gabinet zadrżał cichym dźwiękiem, zdumienie, niedowierzanie. Goście przez drzwi przestali rozmawiać. Aleksander otarł ręką kosmyk włosów, a potem wyszedł na środek sali, jakby po to, by wszyscy mogli obejrzeć jego reakcję. Zgadłaś, powiedział cicho. Jego głos miał teraz inny odcień, gdzieś pomiędzy podziwem a obawą. Zgadłaś lepiej, niż ktokolwiek robił to wcześniej. Anna poczuła, jak pod nią pulsuje świat, nie z powodu fortuny, bo o niej jeszcze nie myślała. To było uczucie, że prawda ma ciężar, że nie da się jej już odwrócić. Stała tam, z dłońmi lekko przygniecionymi do stołu, i zrozumiała, że od tej chwili nic nie będzie takie samo. A Aleksander? On spojrzał na nią i w tym spojrzeniu pojawiło się coś nieoczekiwanego, cień wstydu, który mógł, być może, zmienić więcej niż tylko rozmieszczenie pieniędzy. Na korytarzu rozległy się oklaski, niepewne, jakby publiczność nie wiedziała, czy świętować zwycięstwo, czy raczej przeprosiny. Anna skinęła głową i wyszła, biorąc ze sobą prosty uśmiech i ciężar decyzji, które nadejdą. Jeśli chcesz wiedzieć, jak Aleksander zareaguje i co dokładnie kryje się za listem, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz. Cisza w gabinecie zdawała się dzwonić w uszach. Ostatnie słowa Anny unosiły się jeszcze w powietrzu jak echo, jakby były nie jej odpowiedzią, ale czymś, co przyszło z głębi samego domu.
Aleksander von Kraus milczał chwilę zbyt długo, by ktokolwiek uznał to za zwykłą pauzę. To milczenie było ciężkie, gęste, wypełnione. Druga zagadka, ogłosił donośnym głosem. Tym razem nie chodzi o logikę. Chodzi o wybór. Przesunął szkatułkę w stronę Anny. Jej palce drgnęły, ale nie sięgnęła od razu. Czuła, że to nie jest zwykła skrzynia. W tej szkatułce są dwie rzeczy, kontynuował Aleksander. Jeden przedmiot ma ogromną wartość materialną, drugi sentymentalną. Możesz wskazać tylko jeden. Jeśli wybierzesz źle, stracisz szansę na fortunę. Anna spojrzała mu prosto w oczy. Nie widziała w nich już czystej pewności. Był tam cień desperacji, jakby sam milioner nie był pewien, czy gra nie wymknęła się spod kontroli. A jeśli nie wybiorę żadnego? Spytała spokojnie. To pytanie wywołało falę szeptów za drzwiami. Aleksander zmrużył oczy. Wtedy przegrywasz. Musisz wybrać. Anna pochyliła się nad szkatułką. Metalowe okucia zimno odbijały światło. Nie otworzyła jej, choć bardzo chciała. Wiedziała, że to nie był test jej sprytu, ale jej serca. Bogactwo, powiedziała powoli, nie jest warta tyle, co wspomnienie. Jeśli masz coś, co kochałeś, to jest warte więcej niż złoto. Wypowiedziała te słowa tak naturalnie, jakby recytowała coś, co słyszała w dzieciństwie. I nagle przypomniała sobie matkę, starą kobietę, która zawsze mówiła, że człowiek może stracić pieniądze, ale jeśli traci swoje wspomnienia, traci siebie. Aleksander wpatrywał się w nią długo. Jego dłoń zacisnęła się w pięść, jakby walczył sam ze sobą. Potem pchnął szkatułkę bliżej niej. Otwórz! Kliknięcie zamka zabrzmiało głośniej, niż powinno. Anna uniosła wieko. W środku rzeczywiście były dwa przedmioty. Złoty zegarek wysadzany diamentami i stara, pożółkła fotografia przedstawiająca młodą kobietę z dzieckiem na kolanach. Serce Anny zabiło mocniej. Znała tę twarz. To była ta sama kobieta, którą kiedyś opisywała jej matka, pokojówka, która pracowała w rezydencji, a potem nagle zniknęła. Wybierz, powtórzył Aleksander, choć jego głos był chrapliwy. Anna wyciągnęła rękę i dotknęła fotografii.
To, powiedziała stanowczo. To jest warte więcej niż cały zegarek. Na twarzy Aleksandra pojawił się grymas, który trudno było odczytać. Była w nim złość, ale i coś na kształt ulgi. Za drzwiami publiczność zawyła. Jedni krzyczeli, że oszukuje, inni, że to niemożliwe, by sprzątaczka odważyła się wskazać zdjęcie zamiast klejnotu. Ale Anna wiedziała, że dokonała właściwego wyboru. Milioner odwrócił się i spojrzał na portret swojego ojca wiszący nad kominkiem. To nie koniec, powiedział po chwili ciszy. Chcesz fortuny? Musisz poznać ostatnią tajemnicę. W jego głosie było coś innego niż wcześniej. Jakby gra, którą rozpoczął dla własnej rozrywki, nagle stała się sprawą życia i śmierci. Anna nie odpowiedziała. Zrozumiała jedno, ta gra miała warstwy, o których nie wiedzieli nawet goście za drzwiami. A ona właśnie zaczynała wchodzić coraz głębiej w historię, która mogła zmienić los nie tylko jej, ale i samego Aleksandra von Krausa. Gabinet zdawał się ciemnieć, a stary zegar na kominku wybijał rytm, jakby odliczał sekundy do czegoś większego. Jeśli chcesz poznać trzecią i najtrudniejszą zagadkę Aleksandra oraz dowiedzieć się, co naprawdę kryje fotografia, koniecznie zostań z nami do kolejnego rozdziału. Subskrybuj i napisz w komentarzu, jaką decyzję ty byś podjął, złoto czy wspomnienie? Gabinet pogrążył się w półmroku. Tylko płomienie w świecznikach rzucały drżące smugi światła na twarz Anny, która wciąż trzymała w dłoniach pożółkłą fotografię. Jej palce drżały, ale nie ze strachu, raczej z ciężaru odkrycia, które czuła, że dopiero nadchodzi. Aleksander von Kraus odwrócił się od niej, podszedł do regału z książkami i przeciągnął dłonią po rzeźbionych grzbietach. Wyglądał na rozdartego. Z jednej strony wciąż chciał grać rolę pewnego siebie gospodarza, z drugiej zaś, coś w spojrzeniu Anny przypominało mu, że przeszłość, której dotykała, nie była zwykłą historią do zabawy przy kieliszku szampana. Powiedziałem, że czeka cię ostatnia zagadka, odezwał się w końcu. Ale ta nie jest taka, jak poprzednie. Tym razem chodzi o mnie. Odwrócił się i spojrzał jej prosto w oczy. Było w tym spojrzeniu coś, czego wcześniej nie znała, bezbronność. Skoro wybierasz wspomnienia zamiast złota, skoro pamięć cenisz ponad wartość klejnotów, powiedz mi, co wiesz o tej kobiecie, wskazał na fotografię. Anna uniosła zdjęcie wyżej. Kobieta na nim miała delikatną twarz, włosy upięte w prosty kok i spojrzenie pełne smutku. Na kolanach trzymała dziecko, może trzy lub czteroletniego chłopca. To była służąca w tej rezydencji, zaczęła Anna cicho. Pracowała tutaj wiele lat temu. Moja matka wspominała ją często.
Powiedziała, że pewnego dnia zniknęła. Bez pożegnania, bez wyjaśnienia. Zostawiła po sobie tylko szeptane plotki. Aleksander drgnął, jakby słowa Anny były ciosem. Plotki? Powtórzył głucho. Że została zmuszona do odejścia. Że wiedziała za dużo. Anna zawahała się, ale czuła, że musi powiedzieć całą prawdę. I że to dziecko, które trzyma, mogło być kimś więcej niż tylko cudzym synem. W gabinecie zapadła cisza tak gęsta, że nawet zegar na kominku zdawał się ucichnąć. Za drzwiami słychać było tylko stłumione szepty gości, którzy wciąż czekali na kolejne widowisko. Aleksander odsunął się krok w tył, a jego twarz pobladła. Skąd, skąd możesz to wiedzieć? Spytał. Anna odłożyła fotografię na stół. Bo moja matka była wtedy tutaj. Była jedną z pokojówek. Widziałam ten obraz w jej oczach, gdy mi o niej opowiadała. Zawsze mówiła, że pewnego dnia prawda wróci do tego domu. Milioner przeszedł do okna. Oparł się o parapet i wbił wzrok w nocne niebo. Był jak człowiek, którego mur wreszcie zaczyna pękać. To dziecko, zaczął, ale głos mu się załamał. Tym dzieckiem byłem ja. Anna poczuła, jak przez jej ciało przebiega fala zimna. Teraz wszystko zaczynało się układać. Jego dziwne spojrzenia, to, że wybór fotografii tak go uderzył, że mówił o ostatniej zagadce jako wyroku. Całe życie, mówił dalej Aleksander, nie odwracając się, żyłem w przekonaniu, że jestem synem wielkiego rodu. Że wszystko, co mam, należy się mnie jak tytuł z urodzenia. Ale ta kobieta, ona była moją matką. Nie arystokratką. Nie damą z salonów. Służącą. Odwrócił się gwałtownie. W jego oczach paliło się coś, co było mieszanką gniewu i rozpaczy. Powiedz mi, Anno, czy to nie jest największa zagadka? Całe życie budowane na kłamstwie. Kim naprawdę jestem? Anna chciała odpowiedzieć, ale słowa ugrzęzły jej w gardle. Zrozumiała, że teraz to ona trzyma w rękach nie tylko swój los, ale i jego. Cała publiczność, wszystkie te kamery za drzwiami, były niczym wobec ciężaru tego, co właśnie się wydarzało. Podniosła fotografię i podała mu ją. Nie jestem tutaj, żeby cię osądzać, powiedziała spokojnie. Zagadki to tylko pretekst. Prawdziwe pytanie brzmi, co zrobisz z tą wiedzą? Aleksander wziął zdjęcie i patrzył na nie długo, jakby widział je po raz pierwszy. Potem spojrzał na Annę. A jeśli powiem, że chcę, byś była świadkiem tego, co będzie dalej? Spytał.
Że potrzebuje kogoś, kto nie boi się prawdy? Anna milczała. Czuła, że coś w tej chwili się zmienia. Nie była już tylko sprzątaczką w rezydencji milionera. Była kimś, kto otworzył drzwi, których on sam bał się tknąć. Za drzwiami rozległ się głośny stukot, ktoś próbował wejść. Aleksander jednak skinął głową i strażnik natychmiast zatrzymał gości. Niech czekają, powiedział. Jeszcze nie czas, by poznali prawdę. Gabinet pogrążył się znów w ciszy. Ogień trzaskał w kominku, a między Anną i Aleksandrem zawisło coś, co było silniejsze niż słowa, świadomość, że oboje stali się częścią tajemnicy, która mogła zmienić historię całego rodu. Anna poczuła, że jej serce bije szybciej niż kiedykolwiek. Bo oto gra, którą milioner rozpoczął dla zabawy, przerodziła się w grę o prawdę. Chcesz się dowiedzieć, jaką decyzję podejmie Aleksander i co naprawdę kryje jego rodzinna tajemnica? Zostań z nami na kolejny rozdział, subskrybuj kanał i napisz w komentarzu, czy uważasz, że milioner zasługuje na odkupienie, czy na upadek. Gabinet, pogrążony w półmroku, zdawał się oddychać wraz z nimi. Każdy trzask ognia w kominku, każde tyknięcie zegara brzmiało teraz jak echo czegoś ostatecznego. Anna stała spokojnie, choć w jej wnętrzu burzyły się emocje. Milioner Aleksander von Kraus, jeszcze niedawno tak pewny siebie, teraz wyglądał jak człowiek uwięziony w labiryncie, którego sam nie chciał rysować. Na stole wciąż leżała fotografia. Aleksander przesunął ją palcami, a jego twarz na moment złagodniała. Było w niej coś kruchego, co kłóciło się z jego wizerunkiem nieomylnego władcy salonów. Całe życie myślałem, że pieniądze i nazwisko czynią mnie kimś więcej, powiedział cicho. Ale prawda jest taka, że jestem dzieckiem służącej i milczenia. I nikt, nigdy, nie miał odwagi mi tego powiedzieć. Odwrócił się do niej, a w jego oczach płonęło coś, czego Anna nie widziała wcześniej, iskra desperacji, ale też wdzięczności. Ty miałaś, dodał. Ty odważyłaś się to wypowiedzieć. Anna poczuła, że powinna coś odpowiedzieć, ale język był ciężki jak kamień. Zamiast słów skinęła głową, dając mu do zrozumienia, że rozumie. Za drzwiami słychać było gwar. Goście stawali się coraz bardziej niespokojni. Szeptali, domagali się widowiska, a niektórzy próbowali zgadywać, co się dzieje w środku. Jeden z mężczyzn, dziennikarz plotkarski, nadawał na żywo, spekulując o tajemniczym konkursie, w którym sprzątaczka wygrywa z milionerem.
Internet już płonął, hasztagi zaczynały krążyć, a komentarze mnożyły się jak iskry w suchym lesie. Aleksander uniósł rękę w geście zmęczonego monarchy i podszedł do drzwi. Otworzył je szeroko. Wszyscy goście natychmiast ucichli. W gabinecie została tylko Anna, stojąca spokojnie przy stole. Panie i panowie, zaczął Aleksander głosem głośnym, lecz ochrypłym. Zaprosiłem was dzisiaj, byście byli świadkami gry. Gry, która miała mnie zabawić, a ją upokorzyć. Wskazał na Annę. Szmer przeszedł przez tłum, ktoś parsknął śmiechem, ktoś inny uniósł telefon, żeby nagrywać. Ale to ona wygrała. To ona rozwiązała zagadki, których ja sam nie miałem odwagi rozwiązać. Goście spoglądali na siebie z niedowierzaniem. Kilka eleganckich kobiet prychnęło pogardliwie, lecz inni patrzyli na Annę z rosnącym podziwem. A nagroda? Ktoś krzyknął z końca sali. Obiecałeś fortunę. Aleksander spojrzał na Annę. Nagroda zostanie wypłacona. Goście wstrzymali oddech. Ale nie w złocie, dodał. Nie w akcjach ani w willach. Jej nagrodą będzie to, czego nikt z was nie ma, prawda i wolność. Szmer niezadowolenia przeszedł przez salę. Dla zgromadzonych milionerów i celebrytów to była kpina. Oni pragnęli spektaklu, pieniędzy, sensacji. Tymczasem Aleksander, wbrew ich oczekiwaniom, oddawał sprzątaczce coś, co miało inny wymiar. Anna zrobiła krok do przodu. Wiedziała, że musi to powiedzieć. Nie chcę twojej fortuny, odezwała się pewnie. Wystarczy mi, że dziś, na oczach wszystkich, przyznałeś, kim jesteś naprawdę. To więcej warte niż złoto. Słowa uderzyły w publiczność jak kamień wrzucony do stawu. Cisza była niemal namacalna. Ktoś odchrząknął, ktoś inny zaklął pod nosem. A potem rozległy się pojedyncze oklaski, najpierw nieśmiałe, potem coraz głośniejsze. Nagle wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Z końca sali ruszyła starsza kobieta, ubrana skromniej niż reszta gości. Nikt wcześniej nie zwrócił na nią uwagi. Teraz jednak jej twarz pobladła, a oczy błyszczały łzami. Aleksandrze, wyszeptała. Tak długo czekałam, aż to powiesz. Goście odsunęli się, robiąc jej miejsce. Anna od razu rozpoznała rysy, to była kobieta z fotografii, tylko starsza, zgarbiona, ale nadal piękna w swojej prostocie. Aleksander zamarł.
Fotografia wypadła mu z dłoni. Matko? Głos załamał mu się. Ale jak to możliwe? Powiedziano mi, że, że nie żyjesz. Starsza kobieta dotknęła jego twarzy,